Mam pytanie do Was. Pokażcie, jakiej wielkości ryby planujecie dzisiaj złowić.
Standardowo.
Poka, poka.
Ja przyjechałem się bawić.
Was też tutaj yy, zaprzyjaźnionych klubów. Yy,
Hej, witajcie na kanale Z Wędkarskiego Pudełka. Jak widzicie, towarzyszy mi Karol.
Siemanko.
Jesteśmy na zawodach Pstrąg Doliny Raby. Zmierzamy właśnie do rzeczonej Raby. Jesteśmy tu chyba piąty raz, jak sobie tak w pamięci liczyłem.
Tak, mamy staż super. To będzie ta edycja, co namieszamy. Na <laughs> podium się widzimy.
No zobaczymy. W każdym razie jestem bardzo zadowolony, bo wszystko wskazuje na to, że pierwszy raz od bardzo dawna mnie nie zleje na rybach. Słoneczko dzisiaj dopisuje.
No, piękna pogoda, chociaż maj brzydki, także wynagrodziło nam tę końcówkę chociaż ładną.
No i troszkę nawigacja chyba zgłupiała, albo ja coś źle ustawiłem. Trafiliśmy zupełnie nie wiemy gdzie, także zaraz się okaże, prawdopodobnie wylądujemy w miejscu, gdzie do tej pory nie miałem okazji łowić. Chociaż może to jest drugi brzeg rzeki w ogóle, nie wiem, zobaczymy, tędy chyba.
Ważne, że to jest Raba. <laughs>
Ważne, że Raba, no, no. Miejmy nadzieję, że jakieś zapomniane miejscówki z wielkimi pstrągami. Zawsze tak człowiek mówi, a później wychodzi jak wychodzi.
Wszystko, wszystko możliwe. Ryby, woda to jest adrenalina. Także mówię, oglądajcie i poczekajcie, czekajcie na, na duże połowy, bo będą na pewno.
Trzymajcie kciuki, nie? Za nas. Dobra, lecimy z tematem. Proszę bardzo, jest pierwsza rybka. Niewielka, pewnie niewymiarowy pstrążek. Dla formalności go zmierzymy. No, ale to nie będzie trzydzieści centymetrów. No, nie jestem na zero, to już się będzie inaczej łowiło. Symboliczna rybka złowiona, niewymiarowa co prawda, ale każda rybka cieszy. Wzięła mi na tantkę z AliExpress Supercontinent, recenzowałem tę gumę na kanale.
Tania, a dobra guma. Zresztą życiówkę pstrąga też mam właśnie na tę gumeczkę z Chin złowioną. Obciążona dosyć mocno. pięć i pół milimetrowa główka jigowa, taka, żebym sprowadził tę gumę łatwo do dna i tam ją dosyć aktywnie animowałem. I w ten sposób na razie będę starał się tutaj łowić. Zaraz sięgnę też po nieco większe gumki i będę kombinował. Trzymajcie kciuki. My tu gadu gadu, <laughs> haha, tu sportowej wielkości pstrążek, ale tak się uwiesił jak glon po prostu. Brzydko mówiąc. <laughs> Haha, ale tancerz, wspaniale. Oczywiście dla formalności cię sprawdzimy, ale na moje oko to masz dwadzieścia osiem, tak jak tamten. Chodź do podbieraczka, delikatnie cię tu raz, dwa wyczepimy. Ty dziadzie mały, ty dziadzie mały. Zmykaj. No słuchajcie, miejscowa znana mi. Okazało się, że nawigacja poprowadziła mnie <laughs> tam, gdzie chciałem, ale nie od tej strony, co chciałem. To znaczy zazwyczaj lądowałem na drugim brzegu, od drugiej strony. Lepiej, lepiej właśnie z tej strony, także muszę sobie zapisać tę pineskę, bo bardzo fajnie trafiłem. Niedaleko w sumie samochodem, gdzieś tam z czterysta pięćset metrów musiałem dojść z Karolem i od razu na te mety, które w zasadzie najbardziej lubię z tego odcinka. I w ogóle woda jest deczko trącona. Wydaje mi się, że dzisiaj to będzie bardzo na plus i ogólnie jakoś tak dobrze mi się łowi. Dwie rybki już wjechały, co prawda niewielkie, ale ja czuję, że tutaj grube ryby są. Jestem o tym przekonany i po prostu cierpliwie będę starał się je kusić. Na razie na drobno, co prawda, na delikatnie, malutką tantą z dna, dosyć ciężko, główka pięć i pół milimetra, ale nie bójcie się, sporo większe gumy i nie tylko gumy, pierzaste przynęty też i twitche. Będę tutaj różnymi przynętami kombinował, no bo po prostu, tak jak powiedziałem, miejsce mi się podoba, wierzę w to miejsce, wierzę w to, co robię, także po prostu rzeźbię. A wy trzymajcie kciuki, bo to może się, to może się udać. Mam to z tyłu głowy. A i słuchajcie, taka bardzo miła dla mnie sytuacja. Spotkałem tutaj chłopaka, widza kanału, który dowiedział się właśnie z moich filmów o tych zawodach. Wybrał się tu dzisiaj, też już dwie rybki zaliczył. Serdecznie Cię pozdrawiam. No właśnie, dajcie znać, kto z Was jeszcze dowiedział się o fajnych imprezach wędkarskich z YouTube'a, jakie to imprezy. Wymieniajmy się takimi informacjami, spotykajmy się nad wodą, chociażby na zawodach wędkarskich, po to właśnie one są. Mnóstwo ciekawych znajomości w ten sposób nawiązałem, spotykając kolegów nad wodą na zawodach wędkarskich. Słuchajcie, grubiej też próbuję. ośmiocentymetrowa guma teraz poleci do wody. Longi od Revolbites. No i obławiamy, obławiamy konsekwentnie miejscówki.
pięć i pół milimetrowa główka wolframowa. I tę przynętę zdecydowanie aktywniej prowadzę, podszarpuję, tak żeby dostawała życia w wodzie. Zobaczymy, parę rzutów jej poświęcę, a później może jakaś twarda przynęta jeszcze. Dzisiaj do wody nie leciała, więc może spróbujemy. No niestety glon wodą idzie i to dosyć gęsto. Tego się nie uniknie dzisiaj. Patrzcie się, rzucam w górę. Tam pod drugim brzegiem lekka rynienka i sprowadzam powoli, podszarpuję, tak żeby ta guma bujała ogonem, trzęsła nim w wodzie. Guma idzie w okolicach dna. Czasami czuję, jak stuka pod, po kamyczkach. No i niestety czuję też, że zielsko zbiera od czasu do czasu. Więc wtedy trzeba gumę wyjąć, wyczyścić i ponowić akcję. osiem centymetrów to już taki konkretny robal. W sam raz dla grubego pstrąga. Przystawka. No, będzie kombinowanie chyba z obciążeniem, bo trochę za dużo tego ziela zbieram po drodze. Zaraz spróbuję lżejszą główkę cztery i pół. Spróbuję też łowić na inne kolory gum, chociażby na czarną albo oliwkową. Zobaczymy. Sporo kombinatoryki dzisiaj będzie. Tym razem siek skipper. Lekko różowy. Ach, zeszła ryba. O, nie była dłuższa. Trudno. Ale twitche działają, jak widać, więc też popróbujemy.
O, wahadełko, popatrz.
A.
Jeszcze ten, y, Madej y, Hadej to jest.
Madej Hadej?
Madej Hadej. O, to jest.
Chłopaki, spowiadać się, co się wydarzyło do tej pory.
To samo co u ciebie.
Czyli takie dwadzieścia z dobrym plusem.
No, dwadzieścia dziewięć i pół.
Takie, dokładnie.
Kurwiacze.
A na co łowicie?
Mm, gumiszcze.
Gumy? A tutaj widzę, błyszczy się coś u Mateusza.
Bo jeszcze się... Ja idę w ślady Kuby.
Jest błyszcz.
Tak.
No.
Chcę zostać mistrzem również.
Bo Kuba na błyszcza dzisiaj łowi.
A to może coś się wydarzy.
Dwa złowił.
No, no to widzisz, czyli to takie jak i u mnie.
dwadzieścia dziewięć i pół.
A tutaj widzę Tanta gdzieś się majta.
Tak, biała tantka, bo chłopak był ostatnio mój kolega tutaj i mówi, że na białą tantę dobrze jadłem.
O, no to może.
No to w puszczoki, no to wiesz jak.
To na chodź co dobrze biorę.
Hmm.
To jest.
Paszotko.
Dobra, ale dzień, dzień piękny.
Dzień piękny.
Ale woda jak w Rabie zawsze zimna, nie?
Zimna, a dzisiaj troszkę pacnięta, idealna taka do łowienia.
No, ale powiem ci, że nóżki zmarzły.
Tak, to prawda.
Hmm, nie
Kolejny rybek. Albo bardziej dziarski, albo ciut większy. Oby to drugie. Ale nie, niewielki jest. Nie za wielki. Las do podbieraka. No, Parkinson, muszka, nimfa Parkinson. Tym razem zadziałała. Będę tak łowił na muchowo trochę dzisiaj też. Już go wyczepiamy, zmierzymy w podbieraku i wypuścimy. No, jak poprzedni, dwadzieścia dziewięć. Zmykaj. Wiele mówiłem w materiałach u początku sezonu, że będę w tym roku muchowo starał się łowić i właśnie teraz to robię. Tutaj typowy Parkinsonek. Łowimy dalej. Piękna miejscówa, ale dzisiaj same piękne odwiedzam. No zobaczymy, czy coś stąd wyskoczy. Przed chwilą tutaj obławiali wędkarze, ale obławiali woblerkami i błystkami. Ja mam gumkę i prowadzę ją przy dnie, więc nieco inna prezentacja. Bardzo subtelna, delikatna. Zobaczymy, czy to przekona jakąś rybę do brania. Tanta, niezawodna Tanta, trzydzieści pięć milimetrów od Supercontinent na moim haczyku, na mojej główce jigowej, wolframowej, którą sobie zresztą sam zrobiłem i Wam to samo polecam zrobić, bo to bardzo proste, tanie, szybkie i można sobie zrobić takie główeczki, jak się tylko wymarzy. Instruktaż dotyczący robienia takich główek jest dostępny na moim kanale. Słuchajcie, no przede mną fantastyczna miejscówka, gruba woda, co więcej szybciej płynąca niż ta płań, którą obławiałem przez większość czasu. Nie wierzę, że tu nie ma ryb. Może nie będą chciały wziąć, ale na pewno tu są. I wiem, że są też zaczepy, bo już urwałem gumeczkę. Słuchajcie, no tutaj rybkę zobaczyłem. Nie wiem jakiej wielkości, aż tak dobrze jej nie widziałem, ale pewnie za trzydzieści centymetrów. Wychodzącą do jakiegoś owada. Spróbuję jej tu podać gumkę. Pokombinujemy może akurat. No kochani, schodzę w dół rzeki, tam gdzie łowiłem rano. Półtorej godziny łowienia zostało. Nie wiem, nie widać rybek za bardzo, ale jeszcze cierpliwość jakaś mi została, dłubanie i może akurat. I widzę, że tu chłopaki po sąsiedzku dalej mielą wodę. Może oni coś ciekawego mieli. Zapytamy.
Powiedz, czy zdążyłem, żeby nagrać cię z pięćdziesiątką? To jest ten moment?
No właśnie wypuściłem się, jak tak teraz.
Właśnie wypuściłeś. Kurczę, nie poczekałeś. A zdjęcia nie zapomniałeś zrobić chociaż?
No tak wyszło, że zapomniałem.
<laughs>
No, słabiutko.
Słabiutko, nie?
Jeden jeszcze krótki, jedno branie.
Coś zmarkotniały te ryby.
No, no.
Co poradzić? Próbujemy. A gumeczka jakaś pewnie?
No, no, no malutką. Ale słabiutką. Nic nie widać większego.
A tam z tyłu Grzechu do kompletu widzę.
Tak jest.
Poka, czym to teraz do wody machasz? Takie coś.
Perczyk.
Larwa jakiejś tam ważki czy czegoś.
Tak jest.
Cześć Grzechu.
Cześć.
Przyszedłem cię zapytać, dlaczego nie biorą.
Nie znam na to odpowiedzi, ale nie, ale, ale nie biorą.
Ale nie biorą, nie? <laughs>
Ale od czasu do czasu je widać. Ale to są, wiesz, które takie to nas nie interesują.
No, te dwadzieścia dziewięć i pół.
Dokładnie.
Jakimś chruścikiem niewielkim chyba machasz?
Tak, już yy, najmniejsza przynęta chyba jaką dzisiaj mam. I sam nie wiem co zrobić, łowiłem na duże, to w duże pukały, a te ich w ogóle nie chcą brać. Takim potężnym chruścikiem z Revolbajcu.
Potężna guma, dwa centymetry? Chyba dwa, coś koło.
No, dokładnie.
Poszedłem kawałek w dół rzeki. Moje łowienie wygląda tak, że rzucam w cień pod drugim brzegiem. Lekka rynienka miejscami. No i staram się coś tam wydłubać, ale póki co bez efektu. Kurczę, wyszła mi ryba. Wyszła mi ryba, ale nie capnęła tanty. Z wiadomych tylko sobie względów. No zobaczymy, spróbujemy, pokombinujemy.
Ostatnie pół godziny zawodów, ostatnia szansa na rybę. Wracam na miejsca, które obławiałem już dzisiaj dosyć solidnie. Natomiast zmyli się stamtąd wędkarze. Woda odpoczęła, ryby odpoczęły. Dobre pół godziny ciszy na wodzie. Jeżeli chodzi o rzucanie przynętami, brodzenie i tak dalej, i tak dalej. Może to e, skusi jakieś ostrożne ryby do tego, aby w końcu się pokazały. Liczę na to po cichu, chociaż wiecie, no nic nie wskazuje na to, żeby miało być lepiej niż dotąd. Dobrze by było, jakby jeszcze cokolwiek wpadło. Trzymajcie kciuki, a ja lecę z tematem. Siedzi rybek. Ale to jednej wielkości wszystkie, takie jak i rano. Wymiaru to raczej mieć nie będzie. No kochani, bestia dwadzieścia dziewięć centymetrów wraca do wody. No, my już wracamy do samochodu. Kurczę, powiem wam, dzisiaj spodziewałem się lepszych efektów.
Ja tak samo, no pogoda piękna. Poziom wody też nie jest najgorszy, nie jest strasznie płytko.
I klarowność delikatnie tam, nie?
Tak, tak.
Czepnięta.
No, znamy potencjał tej rzeki. Znowu my się nie popisali, przynajmniej ja. Ale no trudno.
Ja pięć rybek zaliczyłem, parę brań niewciętych, ale to wszystko malizny zarybieniowe. Jedyne co, no miałem taką rybę ze cztery dychy namierzoną. Stałem nad nią z pół godziny, pudełko przerzuciłem, miała daleko w nosie wszystko.
Też namierzyłem parę ryb, ale to mówię, nie, nie widziałem w nich jakiejś agresji czy takiej woli, woli walki, żeby tam po prostu zaczęły atakować ostro, ostro tą moją przynętę. No nic, po prostu przepływały tak obojętnie. No trudno, takie, takie dni też się zdarzają.
Bywa i tak.
Czasami jest atak tej drobnicy, kurde, niesamowity na te przynęty, a czasami duży.
Ty, ale w, w ogóle, w ogóle drobnicy nie widziałem w wodzie, a ty?
No też nie, też nie. Ty, tylko mówię o tych drobnych, tych pstrągach, tych małych, to też tam miałem skubnięcia. To tak bywa po prostu.
A coś poza pstrągami, bo jednego klenia ładnego widziałem.
Nie, ja też, ty też, to co widziałem, to pstrągi, tam chłopaki połowili klenie tam z koła od nas. Jacek tam miał, wiem, że klenia. A tak poza tym to chyba pstrągi większość, taki odcinek chyba typowo pstrągowy tutaj.
Wiemy o rybie czterdzieści plus, z delikatnym plusem czterdzieści. Zobaczymy, co jeszcze tam chłopaki wymyślili. No ale są tutaj spece konkretne, także może jakiś półmetrowiec wyjechał. Dobrze by było, nie?
Na pewno tu jest Zawsze jest wysoki poziom, ilość uczestników też jest duża, także myślę sto procent po, po, po pięćdziesiąt centymetrów podium to na, jestem przekonany.
Jest potencjał, nie? Ja myślę, że pierwsze miejsce pięćdziesiąt, a reszta czterdzieści z mocnym hakiem. No i teraz jeszcze jeden, jeden temat. Obstawiamy, Karol. Ryba najdłuższa, nie będąca pstrągiem. Jak myślisz, co to będzie?
Kleń. Myślę, że kleń. Tutaj znam chłopaków tutaj.
Ja też myślę, że kleń.
Oni potrafią, kurde, pozamiatać czasami, także
Myślę, że taka czterdziestka piątka kleń.
Grzesiek się nic nie odzywa tam, nic nie dzwonił, nic nie pisał. Myślę, że...
Wiesz co, widziałem się tu z nim.
A widziałeś? Aha, myślałem, że Grzesiu, czarny koń zawsze coś.
Tak. I Mateusza, i Mateusza, i Grześka widziałem. No nic, będziemy widzieć. Obstawiajcie, żeby było uczciwie teraz. Obstawiajcie, zgadujcie, co tam kto złowił, a my dowiemy się tego już wkrótce, będąc na miejscu zbiórki. Przed zawodami cię pytałem, jakiej wielkości rybę złowisz, to teraz się spowiadaj, co złowiłeś rzeczywiście.
czterdzieści dwa.
czterdzieści dwa. Serio?
Tak.
Kurde, graty.
No nie, nie, nie ma jeszcze czego. <laughs>
I teraz, teraz tak, kolega, który zwyciężył dzisiejszą rywalizację, łowiąc pstrąga o długości pięćdziesiąt pięć przecinek osiem z koła Proszowice Jerzy Nakielski. Gratuluję.
Dzięki bardzo.
Drugie miejsce pstrąg czterdzieści dwa przecinek osiem kolega Jakub Kawa.
Gratulacje.
Mistrz błyszcza jest tylko jeden.
Plus pendrive i zapraszamy jeszcze do zdjęcia.
Pstrąg czterdzieści dwa przecinek jeden wywalczył z klubu Raba Gdów junior Alan Chwajoł.
No i Kubuś, po co ci to było? Masz teraz zmartwienia? Co ty ten bon wykorzystasz? Co ty sobie kupisz?
To kupię sobie y, obrotówek jeszcze, bo mam mało.
Na wódkę.
<laughs>
Pstrąg trzydzieści cztery przecinek jeden.
No słuchajcie, jestem z panem Jerzym, który dzisiaj trafił nie lada rybę. Jaki długi był top strong?
pięćdziesiąt pięć i osiem.
Przepiękna ryba. A już zamieniliśmy słowo przed chwilką i wiem, że to nie była jedyna duża ryba, którą pan namierzył.
No ponad sześćdziesiąt pięć myślę z średnim.
Ja dziękuję.
<laughs>
Podobne, podobna sytuacja, podobny rejon, wszystko, wszystko się działo w podobny sposób z tą rybą, która spadła?
No tak, bo akurat Widziałem spław, rzuciłem,
A, czyli to na upatrzonego.
ale zerwała woblera. <laughs>
Okej, okej. E, a jak w ogóle doszło do złowienia tej ryby, którą pan wyjął?
No, zauważyłem oczko, zacząłem rzucać w tym miejscu i przy czwartym, piątym rzucie siadło.
Okej, woda głęboka, czy płytka, szybka, wolna?
No, półtora metra.
Mhm, no to już taka głębsza woda.
Tak.
E, słońca sporo dzisiaj mieliśmy. E, ten maj nie dopisywał z pogodą. Dzisiaj w zasadzie pierwsze takie przebłyski śmielsze e, słoneczka. Bardzo przyjemnie nad wodą. E, ta cała akcja miała miejsce już w pełnym słońcu jeszcze, czy jeszcze z rana?
Nie, jak słońce zaszło, by-, było słońce, nie było brań, drob-, drobnica uderzała, a później jak zaszło słońce, dopiero wtedy zaczęły być brania większych ryb.
Okej, okej. Dobra, a poza tymi dwoma bardzo dużymi e, rybami, czy coś jeszcze ciekawego się wydarzyło nad wodą?
A dwa mniejsze, nie, nie punktowane, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem i pół i coś tam jeszcze było, ale nie, nie wyciągłem.
Okej. No niech jeszcze nam pan zdradzi, bo wiem, <clears throat> że jest pan po raz drugi na tych zawodach, a ogólnie często pan bywa nad Rabą, czy raczej okazjonalnie?
Tak? No zawsze jak tylko mam czas.
O, czyli wodę pan zna, przypadków w tym nie było. E, no, gratuluję wielkiej ryby i zwycięstwa w zawodach i pewnie do zobaczenia za rok.
Dziękuję bardzo. No na pewno. <laughs> Dziękuję.
Znajoma twarz, Kubuś, bardzo się cieszę.
Dziękuję.
Ja obstawiałem, że będziesz na pudle, ale nie spodziewaliśmy się aż tak dobrego wyniku, bo wiedzieliśmy, że jeszcze jakieś duże ryby są. E, Powiedz mi, jak do tego doszło, e, bo jak się można domyślać, to już te hasła padły nieraz na Z Wędkarskiego Pudełka.
Mhm.
Kubuś jest mistrzem błyszcza i dzisiaj <laughs> również to udowodnił.
Dokładnie, jak zwykle obrotówka mnie nie zawiodła. No cóż, rano byłem na, w takim miejscu, gdzie w tamtym roku też złowiłem ładnego pstrąga, ale w tym roku tam były same takie do trzydziestu centymetrów.
Aha.
Po dwóch godzinach powiedziałem sobie, jadę stąd. Pojechałem w górę rzeki i namierzyłem sobie taką miejscówkę. Taki przelew był, dosyć szybki nurt. Rzuciłem za trzecim razem, siedzi.
Ale płytka, głęboka woda? Tam, gdzie ryba stała.
Taka do pół metra, do pół metra.
Aha, czyli nie za głęboka.
Nie, nie za głęboko właśnie. Zdziwiony byłem niesamowicie, że tak duży pstrąg mógł tam siedzieć.
Mhm.
I tylko się modliłem, żeby mi tylko nie spadł, bo wcześniej mi parę tych też spadło.
<laughs> Wiadomo, bez zadziorki to...
No dokładnie, ale udało się i
Ale duży to duży, ale gruby ten pstrąg.
gruby, dokładnie, no pijawy miał na sobie, także chyba się trzymają jeszcze dna, powiedziałbym.
No, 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 no. Ale tobie wyskoczył tak ostro chyba, nie?
Bo te małe dzisiaj, które... Znaczy nie właśnie.
Nie?
Właśnie ja spuszczałem obrotówkę z nurtem.
Aha, spławiałeś tak.
I on, tak, i on, i on za tą obrotówką podążył i takie branie było nie za mocne.
Nie za mocno.
No a właśnie jak siedzieliśmy przy obiadku, sobie rozmawialiśmy, to wspomniałeś coś takiego, że twoim zdaniem dzisiaj ta obrotówka jakoś je tak irytowała, agresję wzbudzała, że guma w tych samych miejscach przepływała i ani widu, ani słychu, a...
Tak, dokładnie. Tak. Tak. Do gumy, do gumy dopływały, całowały tą gumkę i nic.
Aha.
A obrotówkę mi dzisiaj atakowały naprawdę super.
Kurczę, no wiedzia- wiem, że wiedziałem, że czegoś zapomniałem, ale nie wiedziałem czego, teraz już wiem.
Gdybyś mi powiedział rano, na pewno bym ci jakąś dał.
Ale słuchaj, Kubuś, a w ogóle ty tę rybę wcześniej widziałeś, czy...
Nic. Nic.
Okej.
Ani tą, ani i te wcześniejsze niewymiarowe, żadnej innej nie widziałem. Żadnej dzisiaj ryby nie widziałem, te co złowiłem.
Aha.
Po prostu gdzieś tak wyleciały skądś i, i...
A powiedz mi, to jest największy pstrąg, jakiego z Raby do tej pory złowiłeś, czy była?
Z Raby tak.
No, no to tym bardziej.
Z Raby tak.
Wielkie gratulacje, pudło, drugie miejsce i na ulubioną przynętę.
Dziękuję. Dokładnie.
Super. No to ta, jest się z czego cieszyć.
Dokładnie.
Do zobaczonka pewnie niebawem.
Oczywiście. Cześć.
Graty.
Dzięki.
No, no słuchajcie, piękny, słoneczny dzień. Zdecydowanie tego potrzebowałem. Ostatnie moje wypady na szczupaki. Pogoda zupełny dramat, zziębłem, zlało mnie, paskudnie, paskudny maj i dzisiaj ten dzień przeuroczy, przewspaniały. Z rybami u mnie jak było? No sami widzieliście, ryby niewielkie, ale coś tam jednak złowiłem, coś się działo, nudno nie było. Na pewno trzeba troszeczkę pokombinować w przyszłości i trochę, trochę grubiej jednak chyba łowić. Dzisiaj tak czułem, że trzeba delikatnie, drobniutko, ale się przeliczyłem z tym. Tak mi się wydaje. I też chyba troszkę za mało wody jednak zrobiłem. Swoim zwyczajem powinienem pokrążyć, a w zasadzie tam i z powrotem jeden i ten sam odcinek próbowałem. Odcinek bardzo dobry, no ale nie jest powiedziane, że nawet jeżeli są tam grube ryby, że akurat dzisiaj były do złowienia. Nic takiego się nie wydarzyło. Tak czy inaczej, wracam bardzo zadowolony. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla wszystkich zwycięzców. Na podium naprawdę wspaniałe pstrągi, czapki z głów, ryby złowione świadomie z tego, co słyszeliśmy. Także tym większy, tym większy szacun. Nad Rabę będę wracał, to z pewnością. Ta impreza, Pstrąg Doliny Raby, to jedne z moich ulubionych zawodów. Zawsze lubię tutaj się pojawiać u, u chłopaków z Zębatego. Świetna impreza, mnóstwo ciekawych ludzi tutaj poznałem, sporo się od nich nauczyłem i nie ma co ukrywać, woda, ta rzeka sama w sobie jest też bardzo urokliwa. Co więcej, jest szansa złowić tu naprawdę grubego pstrąga. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie łapę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie o nich znać w komentarzach pod filmem. Dajcie też w komentarzach znać, co tam u Was, co łowicie, jak łowicie, jak idzie Wam nad wodą. Jeżeli chcecie wspierać to, co robię, macie taką możliwość. Możecie zjechać do komentarza pod filmem albo zerknąć w opisie filmu, jest link do platformy Buy Coffee to. Tam możecie postawić mi wirtualną kawę, która jest realnym wsparciem. Dzięki temu mogę rozwijać się, inwestować w sprzęt do nagrywania, coraz częstsze, coraz dalsze wyjazdy, poznawanie nowych wód, chociażby, co ogromnie lubię robić.
Już niebawem wracam z kolejnymi filmami. Mam nadzieję Was miło zaskoczyć. Mam nadzieję, że ta wiosna już odpaliła pełną petardą i teraz zaczną się chociażby u mnie bolenie, pstrągi, klenie. Zobaczymy, zobaczymy, ale planów jest całkiem sporo e, ciekawych. Trzymajcie kciuki, ja trzymam za Was, łamcie kije na wielkich rybach i do zobaczenia już wkrótce. Gdybyście się martwili, co się stało z Karolem, jest.
Takie łowy tylko dzisiaj, dobre i to.
Wasze zdrowie.